You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Basia Gołębiowska, TVreklama, ze mną Szachta, cześć.
Cześć.
Jak ty oceniasz to, że Adam Soroko się nie pojawił na ostatnim programie?
No bardzo słabo, nie? Bardzo słabo. No ale gorzej by było, jakby się tutaj nie pojawił, nie? Na programie ze mną.
No właśnie, czy ty...
Miał tam jakieś...
Tak?
No, miał tam jakieś swoje problemy, ale no... Już się nieraz nie pojawił na walce i wiesz, ludzie jak patrzą, że Soroko gdziekolwiek się nie pojawia na jakimś programie, no to jest niefajnie, nie?
Czy ty się spodziewasz tego, że on się nie pojawi na walce?
No spodziewam się tego, <laughs> ale myślę, że tutaj ma dobrego menadżera, który go przypilnuje, żeby na tą walkę dojechał.
I czy masz już wybrane zastępstwo, <laughs> gdyby taka sytuacja miała miejsce?
No tak, już tam ktoś jest dogrywany, nie?
Kto jest dogrywany na zastępstwo?
Nie mogę powiedzieć. Ciekawa osoba.
Czyli tak czy inaczej warto zakupić pay-per-view.
Tak czy inaczej warto zakupić, oczywiście. Ale tak, mogę wam powiedzieć naprawdę, naprawdę, jeżeli Soroko by się nie zjawił, no to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe zastępstwo, nie?
A powiedz, bo zgodziłeś się na główki, na łokcie, a czy zgodziłbyś się na walkę na gołe pięści?
Oczywiście, żebym się zgodził na walkę na gołe pięści, ale to jest federacja freakowa i tutaj wszyscy biją się na piaskówki. Na gołe pięści może, na gołe pięści zostawmy, gołe pięści zostawmy federacją na gołe pięści.
Okej. Czy jest ktoś tutaj we Freak Fightach, z kim byś mimo wszystko na gołe pięści nie wyszedł?
A, czekaj, przepraszam, bo teraz wyjdę na hipokrytę. Na gołe pięści z bułą. Na gołe pięści z bułą jak najbardziej bym zawalczył. Tutaj. Już to mówiłem i
Okej, dobra. A czy z kim byś nie zawalczył? Z kim byś właśnie nie zawalczył na gołe pięści tutaj z Freaków?
Z kim bym nie zawalczył?
Mhm.
Jak z kim?
No bo bałbyś się.
No ma, już właśnie myślałem, że masz co innego na myśli. Nie, no nie ma szans, żebym się kogoś bał na gołe pięści.
Michał Pasternak na przykład?
Nie ma problemu.
Okej.
Nie ma problemu, najmniejszego. Na gołe pięści nie ma problemu, ale tak jak mówię, to są, no dobra. Niech zostanie tak.
Rozwiń, rozwiń.
Nie, niech zostanie, niech zostanie.
Dobrze.
Z każdym bym wyszedł na gołe pięści. Z każdym.
Dobra. To wrócę jeszcze na moment do tematu Soroko. Jak ty oceniasz to, że on chciał porwać Ferrariego i zawieźć go do Denisa Załęckiego, do Torunia?
<laughs> Kto tak powiedział?
No Soroko tak powiedział, że zawiezie go do Torunia, do Denisa, żeby mógł z nim porozmawiać.
Chciał porwać Ferrariego, żeby ten, zawiózł go? <laughs> Kurwa. No ciekawe, nie?
Chciał go zawinąć.
Aha, chciał go zawinąć. <laughs>
Złapać.
Ciekawe, ciekawe, nie? <laughs> Na razie. No co? <laughs> No to nie, a czemu nie zawinął go?
Słucham?
Czemu go nie zawinął?
No bo wyszło, że, znaczy nie złapał go, bo tutaj no konflikt był udawany między Ferrarim a Denisem, ale Soroko, nie wiedząc o tym, stwierdził, że wiezie Ferrariego do Denisa, do Torunia.
Aha. No to ciekawe, nie? <laughs> Ciekawe, no.
Ciekawa koncepcja.
Ciekawa koncepcja, no. Czy on sobie to wymyślił, <laughs> czy tak serio było? <laughs>
Amadeusz Ferrari powiedział, że Alan Kwieciński...
On siedział teraz, kurwa, rok w więzieniu. Tak on to, gdzie on to sobie? Gdzie on to sobie, gdzie on, kiedy on miał go tam zawijać?
Nie, no to ostatnio było.
Wszedł? Teraz jakoś miał go zawijać? Jak wyszedł? Tak? A, to nie wiem.
To nie słyszałeś o tym.
<laughs> No nie, nie, to ciekawe.
W każdym razie Ferrari powiedział, że Alan Kwieciński na pewno nie da ci walki rewanżowej. Dlaczego jest tego taki pewny?
Nie wiem, dlaczego jest taki pewny, ale wiem tylko jedno, że jeżeli Alan da mi, a już mamy dogadane, da mi rewanż, zrobimy rewanż i wtedy wpisaję Ferrari, nie?
Okej,
Też przyklepaliśmy się na tą walkę.
to jakie są,
Kurwa, myślę, że nie uciekniesz Ferrari od tej walki.
to jakie są obecnie twoje relacje właśnie z Alanem Kwiecińskim?
Nijakie. Nie ma żadnych relacji. Nie ma żadnych relacji. Ja tam czuję, znaczy czuję, mam do niego jakąś tam sympatię po tym, jak się zachował po walce. No i tyle. I takie są nasze relacje.
Czy gdyby nie parter, to byś wygrał walkę z Alanem, jak myślisz?
Nie chcę już tego wałkować.
Gdyby to było w K1.
Gdyby to było w K1, to powiedzmy to tak, żeby nie ujmować też Alanowi. Powiedzmy to tak, że duże prawdopodobieństwo, żebym wygrał.
Denis Załęcki powiedział ostatnio, że Wielki Bu opuścił kraj, bo inaczej poszedłby do więzienia. Czy ty wiesz coś więcej, czy obiło ci się o uszy ten temat?
Nie, nic mi się nie obiło.
Wiedziałam, bo tu na programie też było takie pytanie i też nic nie chciałeś powiedzieć, więc spodziewałam się, ale warto spróbować. Może cokolwiek, coś więcej powiesz.
Warto, warto. Tak.
<laughs> Okej.
Tak.
No dobra, to zmieńmy temat. Ostatnio u Szalonego Reportera mówiłeś, że pracowałeś na bramce jako ochroniarz. I to, czy tobie zdarzały się, tak, jako bramkarz, czy tobie się zdarzały bójki uliczne?
Bramka. Uliczne bójki, czy mi się zdarzały? Z tego co pamiętam, to kiedyś tak, no. Jakieś tam mi się kiedyś mi się gdzieś tam zdarzyły. No ale to było dawno, dawno temu.
Bo dużo osób opowiada właśnie historie najciekawsze jakieś ze swoich bójek ulicznych, na przykład z iloma naraz walczyli. Czy ty masz takie ciekawe historie jakieś?
Nie, nie mam, nie mam. Ja się nie biję na ulicy.
No ale miałeś, mówiłeś, że miałeś takie...
Miałem tam jakieś sytuacje, ale to było dawno temu i ja nie pamiętam już. Jakieś tam były może sytuacje, ale to mówię, to dawno bardzo temu i nie pamiętam, jak one przebiegały.
Mhm. Okej, a czy gdybyś dostał taką propozycję, czy dołączyłbyś do projektu Banda?
Czy bym dołączył do projektu Banda? Jeżeli by była taka propozycja, to na pewno bym ją rozważył.
Okej, a był też temat Wielkiego Bu i zapomniałam zapytać, czy w końcu dojdzie do waszej walki?
Nie wiem, tego nikt nie wie. Ja jestem jak najbardziej chętny na tą walkę. I mówię o tym wszędzie i myślę, że kiedyś do tego dojdzie.
Też u szalonego reportera mówiłeś, że siedziałeś tutaj w więzieniu za przestępstwo, którego nie, znaczy, jak nie popełniłeś właśnie i jakie to były zarzuty?
Gdzie siedziałem? Którego nie popełniłem, tak. Tak. Słuchaj, nie chcę o tym opowiadać. Ja po prostu powiedziałem krótko. Siedziałem, zostałem z tego niewiniony i tyle. Nie chcę wchodzić w szczegóły. Co, po co, dlaczego. To tylko tamto powiedziałem i nie chcę dalej tego rozwijać.
Jasne, no to jest zrozumiałe, że nie chcesz o tym opowiadać. A powiedz, czy ty żałujesz...
Znaczy ja nie mam nic do ukrycia, ale po prostu nie chcę o tym opowiadać. Tak po prostu. To było dawno temu i mówię, i chcę po prostu o tym zapomnieć.
Mhm. A czy ty żałujesz trochę, że dopiero od jakiegoś niedawnego czasu jesteś tutaj we Freak Fight, także jakby... Czy nie żałujesz, że nie jesteś dłużej tutaj w tym świecie? Że wcześniej tu nie przyszedłeś, a może tak?
Tak, fajne pytanie zadałaś, no. Bardzo ciekawe pytanie zadałaś. Nikt jeszcze mi tego pytania nie zadał, ale tak. Z perspektywy czasu żałuję, że po prostu szybciej nie wszedłem do tego świata, nie? Gdzie miałem tam jakieś furtki potwierane i mogłem wejść i tak. Tak, na tą chwilę patrząc, no to tak, no to trochę żałuję, nie?
No tak, no bo miałbyś...
Bo już bym był pewnie w innym miejscu i inne pieniądze bym zarabiał i
Dokładnie, miałbyś szansę zarobić dużo więcej, miałbyś szansę dużo więcej też pokazać.
dużo więcej miałem szansę zrobić szybciej po prostu.
Mhm. No i pokazać się więcej.
I pokazać się więcej, tak. No, dokładnie.
To już wszystkie pytania w takim razie z mojej strony. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo. Fajne pytania.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs>